Na pewno wielu z Was pamięta kultową scenę z filmu Killer, jak to ryba ubrany w rękawice bokserskie mówi: ty nazywasz się Killer i jesteś killer! I chcę tej metafory, tej sceny użyć jako metafory, czy też trampoliny, żeby się od niej odbić i poboksować się z wami, poboksować się intelektualnie, bo myślę, że ta bokserska metafora tutaj, czy ten kontekst jest istotny, może mieć swoje znaczenie. O co mi chodzi? Oto przeczytałem, jak to pani marszałek, czy też marszałkini, jak sama by pewnie wolała, Sejmu, pani Nowicka, martwi się o zwierzęta. Albowiem ubój rytualny wydaje się jej być czymś bardzo złym. Ubój rytualny zwierząt. Rzecz jasna. Mówi, powinniśmy zaprzestać praktyk, które powodują niepotrzebne cierpienie zwierząt. Powinniśmy zaprzestać praktyk, które w niehumanitarny sposób pozbawiają zwierzęta życia. Na czym ten mój boks intelektualny polega? Ano na tym, że chcę jawnie zakwestionować te dwie opinie, te dwa przekonania. Po pierwsze, wielu pewnie wzburzy się, ale powiem otwarcie, zwierzęta nie cierpią. Zwierzęta nie cierpią, przeżywają ból, doświadczają bólu, doświadczają swoistego zwierzęcego lęku i mają wiele podobnych doznań, natomiast nie cierpią. Cierpienie, drodzy Państwo, to jest ból, strach, nieszczęście, krzywda przeżyte przez specyficznie ludzką świadomość. I to nazywamy cierpieniem. O ile na przykład znamy wiersze poetów, którzy walczyli na barykadach i opisali cały swój strach związany z możliwością utraty życia, oddali to w pięknych słowach w swoich wierszach, o tyle nie znamy żadnych wierszy mówiących o tym samym, które napisałby na przykład zając po tym, jak szczęśliwie udało mu się uciec przed lisem czy wilkiem. To jest jeden z powodów, dla których nie powinniśmy mówić o tym, że zwierzęta cierpią. Chociaż stwierdzenie, że nie cierpią, nie jest dla nas żadnym przyzwoleniem do tego, żebyśmy w bestialski sposób zachowywali się wobec zwierząt. A dlaczego czepiam się też drugiej kwestii, owego niehumanitarnego pozbawiania życia zwierząt? Otóż, może się mylę, ale wydaje mi się, że to, co humanitarne, jak samo słowo, źródłosłów wskazuje, to to, co związane z człowiekiem. O ile można przyjść innym ludziom, na przykład głodującym w Afryce, czy ludziom, którzy z powodu jakiejś powodzi gdzieś cierpią, nieść im humanitarną pomoc, o tyle w odniesieniu do zwierząt ten termin brzmi co najmniej zastanawiająco. Co miałoby znaczyć powiedzenie niehumanitarne pozbawianie życia zwierząt? Muszę powiedzieć, że o ile jestem w stanie sobie wyobrazić, że w bestialski, nierozumny sposób można zabijać zwierzęta, o tyle nie jestem sobie w stanie wyobrazić, że robimy to w sposób niehumanitarny. O ile jestem w stanie sobie wyobrazić, że w sposób niehumanitarny traktuję drugiego człowieka, o tyle nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że w niehumanitarny sposób traktuję innych ludzi.